Dzieci udały się na wycieczkę na Barce Tumskiej, czekał na nich ciepły posiłek i wielka niespodzianka. Członkowie Dragon Team w przebraniach Mikołajów przypłynęli do barki i zachwyconym dzieciom wręczyli paczki. Dla wielu najmłodszych był to duży szok oraz oczywiście jeszcze większa radość.
Sam pomysł zrodził się w zeszłym roku, kiedy okazało się, że część ludzi bardzo chciałaby pomóc dzieciom i nie bardzo wiedzieli, jak, że tak powiem, w tym temacie się poruszyć, a ja, mając swoje dziecko niepełnosprawne, które jest jak gdyby uczniem tej szkoły, było, bo w tym roku już nie jest, poszedłem na taki sposób, żeby właśnie porozmawiać z chłopakami, czy nie możemy zrobić to dla tej szkoły. Oni bardzo się ucieszyli. Udało nam się w zeszłym roku zrobić pierwszego Mikołaja na łodziach smoczych. Dragoni podpłynęli pod most Milenijny.
W tym roku Mikołajkowa Łódź przypłynęła do hotelu Tumski dokładnie tą samą trasą, co parę miesięcy temu w czasie regat Tumski Cup. To oczywiście nie przypadek.
Wpadliśmy na pomysł, żeby zrobić to w tym miejscu, kiedy my podczas Tumskiego Cup mieliśmy dużo radości. Czyli chcemy popłynąć tą drogą, na której żeśmy wygrali. Wygraliśmy Tumski Cup w trzech kategoriach i w związku z tym, jak gdyby kontynuacją naszej radości, to jest dzielenie się tą radością z innymi. Potrafimy się dzielić tak, jak potrafimy. Po prostu robimy coś dla dzieci, dla tych, które są, myślę, bardzo potrzebujące i nie zawsze ten dar serca otrzymują z takiego lub innego powodu. Tumski Hotel Tumski się w to włączył, za co serdecznie dziękujemy panu dyrektorowi. I jest to, myślę, idea na przyszłość, że będziemy to kontynuować.
Podczas Mikołajków na Barce Tumskiej każde dziecko otrzymało mikołajkową paczkę. To bardzo ważne, bo niektóre z nich z różnych przyczyn nie otrzymały jej w swoich domach.
Super akcja, ja cały czas też wszystkim mówię, że jak najwięcej takich akcji, że bardzo chętnie my polecamy się <laughs> jako uczestnicy takich akcji. Fajnie, bo każde dziecko dostanie jakąś paczkę, każdy dostanie prezent i jest to o tyle u nas potrzebne, ponieważ niestety, ale nie wszyscy dostają te paczki tak naprawdę.
Ogromna radość dzieci była z pewnością największym podziękowaniem dla organizatorów akcji. Ciepłych słów nie szczędzili im również wychowawcy oraz dyrektor placówki.
Bardzo dziękujemy organizatorom i hotelowi, panu Jackowi jako takiemu koordynatorowi przedsięwzięcia, sponsorom, którzy tutaj nam podarowali te paczki dla dzieci. Także jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni naprawdę.
Dyrektor hotelu Tumskiego również nie ukrywa radości z pomocy dzieciom. Bez wahania hotel przyłączył się do inicjatywy.
Wspaniała impreza, tak jak pan powiedział, dzieci niepełnosprawne, koncepcja wpisywania się Odry w życie miasta.
A koncepcja Łodzi Smoczych, którą prowadziliśmy we wrześniu, tak w przyszłym roku będziemy dalej realizować. Stąd smoczarze postanowili, że będą czynnie uczestniczyć w życiu miasta i pomogą dzieciom właśnie niepełnosprawnym w tym, żeby dać im odrobinę szczęścia na barce, kiedy Mikołaj przypływa, nie przyjeżdża na saniach, bo nie ma warunków, tak, przypływa po Odrze z prezentami i daje im odrobinę szczęścia w tym ważnym dniu dla nich.
Jednym z Mikołajów, którzy wręczali dzieciom paczki, był sportowiec i radny Wrocławia Paweł Rańda. Organizatorzy akcji planują, że Smocze Mikołajki będą się odbywać także w latach kolejnych. Zawody będą rozgrywane po sobie. Tuż po zakończeniu żeńskich zmagań rozpoczną się Mistrzostwa Kontynentu. Najbliższe tygodnie w mieście upłyną więc pod znakiem szachów.
Jest to takie preludium, wstęp do Mistrzostw Europy w szachach szybkich i błyskawicznych, które czekają nas w hali stulecia w dniach 19-21 grudnia. W zasadzie można powiedzieć, że w grudniu Wrocław jest stolicą polskich szachów, bo i oczywiście Mistrzostwa Europy bardzo ważne, ale równie ważny ten turniej arcymistrzowski kobiet. Już po raz drugi go gościmy w siedzibie Polonii Wrocław i po raz kolejny udało się zebrać bardzo solidną, mocną obsadę, także kibice szachów mogą zobaczyć bardzo dobre zawodniczki.
Podczas turnieju imienia Krystyny Hołuj-Radzikowskiej obserwujemy wyjątkowo zapracowaną Jolantę Zawadzką. Kolejny raz gra, kolejny raz współorganizuje zawody.
Jola Zawadzka rzeczywiście łączy dwie funkcje w czasie tego turnieju, ale myślę, że ma już doświadczenie odpowiednie z zeszłego roku, bo też wtedy pełniła takie dwie role i bardzo dobrze sobie z tym radzi. No, turniej na pewno jest zorganizowany świetnie, jeśli chodzi o logistykę, o całą otoczkę. Nie wątpię, że Jola równie dobrze poradzi sobie przy szachownicy.
Stawka zawodniczek jest bardzo mocna, ciężko wskazać zdecydowaną faworytkę.
Tak po cichu liczymy, że ten puchar zostanie w domu u nas w Polonii Wrocław, czyli że sięgnie po niego Jola Zawadzka. Natomiast rzeczywiście stawka jest bardzo mocna i rywalizacja bardzo duża. Myślę, że w gronie faworytek na pewno należy wymienić aktualną wciąż mistrzynię Polski Monikę Soćko, która z tych wszystkich zawodniczek, arcymistrzyń, które się u nas stawiły do gry w turnieju, legitymuje się najwyższym rankingiem punktowym. Bardzo dobrą zawodniczką jest też Ormianka Lilith Mkhitaryan. To jest zawodniczka, która już w pierwszej rundzie zmierzyła się z naszą Jolą Zawadzką i w tej partii padł remis.
To przejdźmy teraz do Mistrzostw Europy, zawodów najwyższej rangi.
Zawody rozpoczynamy w piątek, 19 grudnia, potrwają do niedzieli. Są to Mistrzostwa Europy, jest to, tak jak powiedziałeś, impreza najwyższej klasy. Impreza, która zgromadzi tutaj czołowych arcymistrzów, najlepszych graczy, tak, w Europie, także tutaj możemy być z tego zadowoleni. Zgłoszonych jest obecnie ponad 800 osób, także No, liczymy na to, że frekwencja się utrzyma i tyle osób przyjedzie, co się zgłosiło.
Przed organizatorami spore wyzwanie.
Działamy zgodnie z planem. No, oczywiście mamy różnego rodzaju rzeczy techniczne, organizacyjne jeszcze do domknięcia. Jest ich trochę, ale tutaj wszystko mamy pod kontrolą, także nie będzie żadnego problemu.
Szczegóły dotyczące obu szachowych imprez na stronie Polonii Wrocław. Przypomnijmy, że Mistrzostwa Europy zostaną rozegrane w hali stulecia. Redaktorzy Słowa Sportowego zachęcają do głosowania oraz do śledzenia profilu gazety na jednym z portali społecznościowych. Właśnie tam planowane są konkursy dla fanów z atrakcyjnymi nagrodami.
Zapraszamy do śledzenia naszego profilu facebookowego. Tam już w najbliższy weekend będzie można dowiedzieć się o tym, jakie przygotowaliśmy konkursy, w których będzie można wygrać rabaty na zaproszenia na nasz bal, ale również same zaproszenia. Także jak najbardziej warto odwiedzić nas na Facebooku. Głosowanie cały czas trwa. Można głosować za pomocą SMS-ów, jak również kuponów zamieszczonych w gazecie. Także co poniedziałek zapraszamy również do lektury Słowa Sportowego, no i dalszego głosowania na swoich faworytów.
Kolejny raz podczas balu sportowca odbędzie się zbiórka na szlachetny cel.
Jak co roku nie zapominamy o najbardziej potrzebujących i również 9 stycznia w trakcie balu będzie przeprowadzona loteria fantowa, w trakcie której będzie można wspomóc Fundację Profesora Alicji Chybickiej Przylądek Nadziei, budowę kliniki dla dzieci z chorobami nowotworowymi. Także nie tylko będzie można pokazać dobre serce, ale również wygrać ciekawe nagrody. Także zapraszamy do właśnie wykupienia cegiełki i wspomożenia tej akcji.
Organizatorzy balu powoli odkrywają karty związane z tym wydarzeniem. Znamy już pierwsze nazwiska wybitnych sportowców, wiemy również, kto zdecydował się być mecenasem tej imprezy.
Sponsorami Balu Sportowca są w tym roku m.in. Miasto Wrocław, Spółka Wrocław 2012 oraz firma Huber.
Aktualnie w plebiscycie w kategorii zawodników prowadzi mistrzyni świata w strzelectwie sportowym Karolina Kowalczyk. Wśród trenerów najwięcej głosów otrzymał Rafał Petertil, szkoleniowiec mistrzyni Europy w kickboxingu Pauliny Bieć. Najważniejszym sportowym wydarzeniem weekendu będzie rywalizacja w koszykarskiej Ekstraklasie. O 9. wygraną w lidze powalczy Śląsk. Wrocławianie w hali Orbita podejmą Start Lublin. Oba zespoły mają inne cele na ten sezon. Trójkolorowi chcą się włączyć do walki o czołową czwórkę. Lublinianie zbierają doświadczenie. W zespole Beniaminka wystąpi kilku zawodników doskonale znanych z wrocławskich parkietów, to m.in. bracia Diduszko czy Jarosław Trojan. Szkoleniowcem Lublinian jest wrocławianin Paweł Turkiewicz. Czy goście z dalekiego wschodu Polski zagwarantują nam ciekawą rywalizację o punkty? Początek meczu w niedzielę o 19:00.
W sobotę we Wrocławiu inna koszykarska rywalizacja. Kolejną próbę odniesienia pierwszego w sezonie zwycięstwa w drugiej lidze podejmą zawodnicy Roben Gimbasketu. Tym razem do stolicy Dolnego Śląska zjedzie Częstochowska Politechnika. Faworytem oczywiście są goście zespół Roberta Kościuka, jednak zrobi wszystko, aby nawiązać wyrównaną walkę. Jeżeli młodzi wrocławianie chcą wygrać, to do tego idealna okazja. Politechnika zajmuje bowiem trzecie od końca miejsce w tabeli z ledwie czterema wygranymi na koncie. Początek spotkania o 18:00 w hali przy Wojciecha z Brudzewa. Na koniec flesza o drugiej edycji amatorskiej ligi bilardowej w Banda Club. Serdecznie zapraszamy na pierwszy turniej 2015. Zmagania rozpoczną się w sobotę o godzinie 11:00 w Sky Tower. Zawody będą się odbywać w każdą sobotę. W imprezie może wziąć udział każdy. Warunkiem uczestnictwa jest wniesienie symbolicznego wpisowego. Pierwsza edycja cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. Podobnie ma być tym razem. Zawodników powinny kusić m.in. nagrody. Ich pula wyniesie 10 tysięcy złotych. Szczegóły na stronie klubu.